Dobry wieczór lub dzień dobry, gdziekolwiek nas Państwo oglądają. To jest program Akcenty Polskie, serwis informacyjno-telewizyjny z myślą o Polakach na Łotwie i nie tylko. Milena Sawkina, witam i zapraszam. Okres koniec września, początek października był szczególnie bogaty na polskie wydarzenia kulturalne. W dzisiejszym programie spróbujemy o tym wszystkim Państwu opowiedzieć. W poniedziałek, siódmego października, w Dyneburgu odbyły się coroczne obchody Dnia Edukacji, podczas których nauczyciele dostali nagrody za swoją pracę. Tym razem jednak na obecnych czekała niespodzianka. Nagrody otrzymali nie tylko pedagodzy. Szczegóły w naszym pierwszym materiale.
Nauczyciele to jeden z najbardziej wymagających, a zarazem najbardziej potrzebnych zawodów. Wymaga nie tylko wiedzy i szeroko zakrojonych kompetencji, lecz także cierpliwości, miłości oraz indywidualnego podejścia do uczniów. W tym roku w dyneburskich placówkach edukacyjnych pracuje ponad tysiąc czterysta czterdzieści nauczycieli, którzy tradycyjnie obchodzą swe święto zawodowe na początku października. Co roku placówki edukacyjne w Dyneburgu nominują swoich kandydatów do Nagrody Roku w różnych kategoriach. Tym razem oprócz takich jak Mistrzostwo Pedagogiczne, Młody Nauczyciel, Życiowe Powołanie i inne, została wprowadzona nowa nominacja.
Ar šo gadu mēs ieviesām jaunu balvu,
W tym roku wprowadzamy nową nagrodę Dobroczyńca Roku, którą wręczamy tym organizacjom społecznym i firmom, które przez cały rok szkolny wspierały nasze szkoły i system edukacji.
Gada labvēlis, ko mēs pasniegsim tām sabiedriskajām organizācijām vai uzņēmumiem, kas atbalstīja mūsu skolas un izglītības sistēmu visu mācību gada garumā.
Polskie placówki edukacyjne w Dyneburgu za wieloletnie wsparcie i znaczący wkład w rozwój infrastruktury szkolnej nominowały do nowej nagrody Mikołaja Falkowskiego, prezesa Fundacji Pomoc Polakom na Wschodzie imienia Jana Olszewskiego. Po odebraniu tej prestiżowej nagrody z rąk burmistrza Dyneburga laureat podkreślił, że to zasługa całego zespołu fundacji.
My tego nie robimy dla dyplomów ani dla nagród, ale jest to niezwykle miłe i inspirujące i dające satysfakcję, że nasza praca i to, co Państwo tu robicie, i ta nasza udana współpraca zostały zauważone przez władze łotewskie, przez dyneburski samorząd, przez Kuratorium Oświaty.
Fundacja Pomoc Polakom na Wschodzie wspiera placówki edukacyjne oraz inne organizacje polskie na Łotwie i w Łatgalii od ponad dwunastu lat. Realizuje liczne projekty.
Zdecydowaliśmy, że musi ten człowiek otrzymać, przynajmniej podaliśmy jego osobę i fundację na, to, na tą nominację. I oczywiście tyle lat wsparcia, pomocy. Dla nas to jest bardzo ważne, że samorząd, miejscowi Polacy Nawet imię Mikołaj Falkowski już wiedzą.
Wspierając polską edukację na Łotwie, fundacja realizuje między innymi jeden ze sztandarowych projektów Bon Pierwszaka, wsparcie dyrektorów szkół działających na rzecz edukacji polskiej na Łotwie, organizację kolonii i wyjazdów dla dzieci oraz wsparcie bieżącej działalności struktur oświatowych. W tym roku, zawdzięczając fundacji oraz osobistemu zaangażowaniu prezesa zarządu Mikołaja Falkowskiego, ukończono budowę boiska w Gimnazjum Polskim.
Centrum Sztuki Marka Rothko w Dyneburgu otwarciem nowej wystawy zakończyło się Międzynarodowe Sympozjum Malarskie Mark Rothko dwa tysiące dwadzieścia cztery. Tym razem na Łotwę przybyli artyści z siedmiu krajów. Szczegóły w naszym kolejnym reportażu.
W tym roku w sympozjum w Centrum Sztuki Marka Rothko wzięło udział dziewięciu artystów z U S A, Polski, Niemiec, Indii, Macedonii, Litwy i Łotwy. I każdy z nich stworzył nowe, ciekawe prace, które warto zobaczyć. Sympozjum Mark Rothko w Dyneburgu odbywa się już po raz dwudziesty. Przez lata przyciągnęło około dwustu artystów z ponad czterdziestu krajów i prawie ze wszystkich kontynentów. Co roku uczestniczą w nim również malarze z Polski.
Samo nazwisko, sama, samo nazwisko Marka Rothko jest najlepszą rekomendacją i tutaj chyba nic więcej nie trzeba. Aczkolwiek trzeba przyznać, że to sympozjum jest przygotowane bardzo dobrze. Mamy zapewnione fantastyczne warunki do pracy.
Był to dla mnie naprawdę ogromny zaszczyt, że zostałam zaproszona. Wielka przyjemność bycia tu, wśród ludzi, którzy rzeczywiście żyją sztuką, dla których rzeczywiście tworzenie ma ogromną wartość. Wymiana naszych wspólnych doświadczeń.
Po raz pierwszy artyści z różnych krajów spotkali się w Dyneburgu w dwa tysiące czwartym roku.
Sākotnēji tas bija tāds
Początkowo był to plener, na który byli zaproszeni artyści z sąsiednich krajów – Litwy, Białorusi, Rosji. Geografia sympozjum nie była jeszcze tak szeroka. W tamtym czasie było ono organizowane przez Urząd Miasta Dyneburga przy współpracy z Uniwersytetem w Dyneburgu, Szkołą Plastyczną Saules i artystami Dyneburga.
Później organizacją wydarzenia zajęło się powstałe w dwa tysiące trzynastym roku Centrum Sztuki Marka Rothko, a format plenerowy został zamieniony na sympozjum. Efektem każdego sympozjum jest wystawa prac jego uczestników. Wystawę Międzynarodowego Sympozjum Malarskiego Mark Rothko dwa tysiące dwadzieścia cztery będzie można oglądać w Centrum Sztuki Marka Rothko do siedemnastego listopada.
Blisko dwustu tancerzy i ponad tysiąc widzów zgromadził jubileuszowy koncert Zespołu Pieśni i Tańca Ziemi Łukowskiej Łukowiacy, dobrze znanego Polakom łotewskim uczestnika festiwalów folkloru.
Impreza odbyła się w sobotę dwudziestego ósmego września i przybyli na nią także goście z Łotwy.
Zespół Pieśni i Tańca Ziemi Łukowskiej Łukowiacy powstał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Pomysłodawcą i założycielem był Grzegorz Rzymowski. Od tamtego czasu dyrektor zespołu. Na pierwszą próbę przyszło pięćdziesięciu dzieci. Dziś Łukowiacy to grupa ponad stu dzieci i młodzieży, które tańczą w czterech grupach: najmłodszej, młodszej, średniej i najstarszej. Choreografem zespołu jest Małgorzata Wardak. Za opracowanie muzyczne i akompaniament odpowiada Stanisław Zarzycki, za opracowanie wokalne Wojciech Zielonka, a za kostiumy Elżbieta Ochnik wraz z rodzicami. Jubileuszowy koncert Łukowiaków odbył się w hali Szkoły Podstawowej numer jeden, a na scenie zaprezentowały się wszystkie grupy oraz blisko sześćdziesięciu absolwentów. Tancerze najmłodsi zatańczyli suitę tańców lubelskich, Lasowiaczek i Krakowiak razem z grupą średnią. Grupa młodsza pokazała Kujawiak z oberkiem, tańce i przyśpiewki kaszubskie, a grupa średnia zademonstrowała tańce opoczyńskie oraz wiązankę obrzędów i tańców podlaskich. Najstarsi tancerze ucieszyli widzów mazurem, tańcami i przyśpiewkami lachów sądeckich, tańcami i przyśpiewkami górali żywieckich. Wśród kilkunastu układów choreograficznych była też premiera tańców biłgorajskich w wykonaniu grupy najstarszej w choreografii obecnej na sali Anny Iskry. W przedsięwzięciu wzięli udział również absolwenci. Mistrzowsko udowodnili, że wyniesione z zespołu umiejętności nie zanikają. Zatańczyli tańce i piosenki śląskie, suitę tańców i przyśpiewek rzeszowskich oraz tańce i piosenki przedwojennej Warszawy. Jubileuszowy koncert zgromadził liczną publiczność. Oklaskom i owacjom nie było końca. Zabrzmiały słowa uznania i gratulacje płynące od goszczących na koncercie między innymi delegacji zespołów i przyjaciół Łukowiaków. Łotwę reprezentowali przedstawiciele Związku Polaków na Łotwie, a zaprzyjaźnionych od dawna solenizantami kukułeczek reprezentowali Swietłana Manochina, Weronika Ławrynowicz, Adam Kazaczonok i Kornelia Łapkowska. Należy zaznaczyć, że zespoły przyjaźnią się już od dwudziestu lat i Łukowiacy są stałymi gośćmi na święcie ulicy Warszawskiej oraz koncertach niepodległościowych. Jubileuszowy koncert Łukowiaków z okazji dwudziestopięciolecia działania zespołu przeszedł do historii. Już niedługo, bo w listopadzie, reprezentanci zespołu przyjadą do Dyneburga na obchody świąt listopadowych.
W tym samym dniu i nawet o tej samej godzinie w Jakubowie w Centralnym Domu Kultury odbył się Festiwal Polskiej Pieśni i Tańca.
Przedsięwzięcie Saberam kopā dziesma lai skan, czyli Zbierzmy się razem, żeby piosenka brzmiała, zorganizował miejscowy oddział Związku Polaków na Łotwie Rodacy. W wydarzeniu artystycznym wzięły udział zespoły z Rygi, Jekabpils oraz Dyneburga. Celem przedsięwzięcia było zachowanie i popularyzacja tradycji polskich kultury oraz demonstracja bogactwa i różnorodności nie tylko polskich piosenek ludowych i tańca, ale również polskich utworów nowoczesnych.
Wydarzenie stało się nie tylko okazją do wspaniałego śpiewu i tańca, ale także do integracji Polaków mieszkających na Łotwie oraz dzielenia się dziedzictwem kulturowym z lokalną społecznością. W półtorogodzinnym koncercie wzięły udział zespół wokalny Zgoda z Jakubowa, lokalny zespół taneczny Rosa, zespół wokalny Polonez z Rygi oraz młodzieżowy zespół wokalny Centrum Kultury Polskiej w Dyneburgu Barwy Daugawy. Koncert pod tytułem Zbierzmy się razem, żeby piosenka zabrzmiała to nie tylko artystyczne wydarzenie, ale również ważny krok w utrzymaniu więzi kulturowej wśród Polaków na Łotwie. Dzięki takim inicjatywom kolejne pokolenia mogą poznać i docenić swoje korzenie oraz czerpać z ich inspiracje na przyszłość.
W Dyneburgu odbyło się piętnaste Dyktando Polskie na Łotwie. Co roku gromadzi ono miłośników języka polskiego i odbywa się w polskim gimnazjum. To świetna okazja do sprawdzenia swojej wiedzy z ortografii i interpunkcji.
W ostatnim dniu września sala Państwowego Gimnazjum Polskiego imienia Józefa Piłsudskiego w Dyneburgu wypełniła się młodzieżą szkolną, osobami dorosłymi i seniorami. Tego dnia każdy chciał pokazać swoje umiejętności i zostać mistrzem ortografii polskiej. W tym roku w piętnastym dyktandzie polskim na Łotwie wzięło udział stu trzydziestu dwóch uczestników z Dyneburga, Krasławia, Rygi i Rezekne. Tekst dyktanda ułożyła profesor Elżbieta Awramiuk. Tym razem było o sporcie. Przygotowując tekst, autor zawsze ma na uwadze, że pisać go będą obcokrajowcy, dla których język polski najczęściej nie jest językiem ojczystym. Uczestnicy dyktanda popełniają też typowe dla Polaków błędy ortograficzne.
Poza błędami takimi samymi, jakie popełniliby Polacy w Polsce, szczególnie młodzież, no właśnie są takie nieoczekiwane, związane z nieznajomością leksyki. Są też trudności wynikające z wpływu języka rosyjskiego na przykład.
Głównym celem dyktanda jest doskonalenie swojej wiedzy z zasad ortografii, jednak dla osób starszych to wydarzenie ma inny wymiar.
Mamy takich stałych bywalców dyktanda, bo zwłaszcza osoby starsze w dyktandzie na Łotwie widzą pewnego rodzaju takie wydarzenie, które, które jest ważne, bo jest w języku polskim, bo koncentruje osoby związane z polskim środowiskiem tutaj na Łotwie.
Grand Prix, tytuł mistrza ortografii na Łotwie, zdobyła Nikola Luberacka z Rygi.
Najtrudniejsze w dyktancie było słowo wszakże, bo strasznie, strasznie trudne jest i po, po, po pierwszy raz w życiu chyba jego słyszałam, ale się nie pomyliłam. Też miałam problemy z interpunkcją, zamiast przecinków dwa razy chyba napisałam myślnik, ale nie wiem, czy zaliczyli to jako błąd, czy nie, bo były tam jakieś momenty, w których można było napisać inaczej.
Pierwszym wicemistrzem ortografii polskiej na Łotwie została Waleria Labude z Dyneburga, drugim wiceprezes Związku Polaków na Łotwie Ryszard Stankiewicz, a trzecim nauczycielka języka polskiego z przedszkola w Dyneburgu Natalia Czytałkina.
W Centrum Kultury Polskiej rozpoczęła się realizacja projektu pod tytułem Tacy różni, tacy podobni, poświęconego poznaniu świata zwierząt i tolerancji. Projekt jest wspierany przez Ambasadę Rzeczypospolitej Polskiej na Łotwie. Bierze w nim udział czterdziestu sześciu pierwszoklasistów uczęszczających na zajęcia klubu Polska Chatka.
Pierwszego października odbyło się pierwsze wydarzenie w ramach projektu – koncert dla dzieci z okazji Dnia Muzyki pod tytułem Muzyczna podróż po świecie, który został zorganizowany we współpracy ze Szkołą Muzyczną imienia Stanisławsa Broksa w Daugavpils. Młodzi muzycy śpiewali piosenki i grali na różnych instrumentach muzycznych – fortepianie, skrzypcach, saksofonie, akordeonie, ksylofonie i gitarze. Między występami młodych muzyków publiczność bawili zabawnymi skeczami i wierszami uczestnicy grupy teatralnej Uśmiechnięta Tęcza w strojach zwierząt. Koncert w Domu Polskim jest pierwszym z ośmiu wydarzeń zaplanowanych w ramach projektu. W ciągu trzech miesięcy dzieci wezmą udział również w innych przedsięwzięciach: wycieczce do zoo, wystawie portretów zwierząt, teatralizowanym czytaniu bajek, warsztatach kulinarnych, wycieczkach, warsztatach tanecznych, podczas których poznają tańce różnych narodów. Zwieńczeniem projektu będzie wystawa prac plastycznych uczestników projektu Moje okno na świat, której otwarcie odbędzie się osiemnastego grudnia.
dziesiątego października w Centrum Kultury Polskiej odbyło się otwarcie wystawy gobelinów pod tytułem Odległe a bliskie autorstwa polskiej artystki Ewy Szostak z Poznania.
Tworzywem artystycznym Ewy Szostak jest gobelin, w którym fascynuje jego plastyczność i miękkość. Inspiracje dla artystki stanowią rzeczywiste sceny, które w najdrobniejszym szczególe odzwierciedla w obrazie. Tradycyjny zapis uchwyconej sceny na tkaninie podkreśla świadomość przemijania i bezpowrotnie utraconej chwili. Każdy etap tworzenia gobelinu artystka wykonuje osobiście, począwszy od projektowania, wyboru i farbowania wełny oraz samego procesu tkania. To właściwie sprawia, iż dzieło zachowuje jedność myśli, projektu i wykonawstwa. Obecna wystawa zawiera czternaście prac, w których dominują motywy przyrody, historii i mitologii greckiej. Prace Ewy Szostak to próba analizy i połączenia wielu aspektów. Autorka nawiązuje do początków powstania kultury w starożytnej Grecji, skąd pochodzą powszechnie uznawane kanony w architekturze, malarstwie oraz rzeźbiarstwie. W swoich pracach pokazałam więź historii i teraźniejszości, przyrody i tradycji, bo nic nie funkcjonuje w próżni, podkreśla artystka.
Skąd tytuł Odległe i bliskie? Dlatego, że wszystkie rzeczy Są, nawet te odległe, to są połączone z teraźniejszością. Historia, przyroda, no wszystko, co jest wokół nas, jest połączone z przeszłością, te rzeczy się łączą ze sobą, to widać w moich pracach i dlatego taki tytuł. Gobelinami zaczęłam się jeszcze w szkole w latach siedemdziesiątych, nauczyłam się ich tkać, a takie już zawodowo mogę powiedzieć, jako artystka, to końcówka lat dziewięćdziesiątych. No do sztuki mam zamiłowanie, zawsze miałam. Ja nawet jako dziecko to rysowałam sporo i jak to mówi się, nawet w szkolnych tych, na szkolnych wystawach tam moje prace były, znajdowały się niektóre. No go, zamiłowanie do gobelinu, no to ze względu na wawelskie arrasy, które jako dziecko widziałam na Wawelu i, i zawsze one gdzieś tam były, gdzieś y, o nich pamiętałam. Później postanowiłam się tak nauczyć, zobaczyć, jak to się robi, bo jak powstaje obraz, to wiedziałam, ale jak powstaje gobelin, to się musiałam nauczyć. Wystawa przyjechała, bo jako że mamy teraz internet i inne takie możliwości, środki, więc żeśmy znaleźli y, Centrum Kultury właśnie tu w Dyneburgu i że, że prowadzi, i że ma galerię, że prowadzi różne zajęcia i że kulturalne. Napisaliśmy do Państwa maila i, i Państwo przyjęli nas i jest nam bardzo miło, że możemy, i, i jest mi bardzo miło, że mogę tu gościć.
Urodzona w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku Ewa Szostak jest absolwentką Technikum Włókienniczego w Żyrardowie oraz Schola Posnaniensis, Wyższej Szkoły Sztuki Stosowanej w Poznaniu, którą ukończyła w dwa tysiące siódmym roku, uzyskując tytuł magistra sztuki w zakresie tkaniny artystycznej w pracowni profesor Urszuli Plewki-Schmidt. Malarstwo studiowała w pracowni profesora Jana Świtki i profesora Andrzeja Macieja Łubowskiego. Jest członkiem Związku Polskich Artystów Plastyków i Stowarzyszenia Marynistów Polskich. Działa w Towarzystwie Opieki nad Zabytkami i Związku Sybiraków. Swoje prace prezentowała na wystawach indywidualnych i zbiorowych w kraju i za granicą. Serdecznie zapraszamy do Galerii Domu Polskiego, aby odkryć wyjątkowe dzieła sztuki i cieszyć się atmosferą stworzoną przez gobeliny. Wystawa będzie dostępna do piątego listopada.
Szanowni Państwo, dzisiejsze Akcenty Polskie dobiegły już końca. Do zobaczenia w kolejnym programie. Do widzenia.